Katarzyna zamknęła drzwi salonu, a krople deszczu bębniły o szyby niczym nieznośne myśli, które zaczynały wkradać się w jej umysł. Marek, jej mąż, jeszcze nie zdawał sobie sprawy, jak kruche okażą się więzy, które przez lata tak skrzętnie splatali razem. Jej usta wygięły się w nieśmiałym uśmiechu, kiedy chwytała teczkę z dokumentami. Dzisiaj znów spotka się z Pawłem. Paweł był jej instruktorem, wysoki, o stalowych oczach i dłoniach pewnych, jakby potrafił jednym ruchem wyprowadzić auto z najgłębszego zamyślenia. Za każdym razem, gdy wsiadała do jego samochodu, czuła, jak serce łamie się na pół, część pragnęła wolności, część bała się przekroczyć granicę między niewinnością a rozkoszą. Lekcje jazdy stały się dla niej ucieczką. W biurze, gdy Marek pytał, dlaczego tak długo się spóźnia, Katarzyna powtarzała półprawdy, korek, nieoczekiwane opóźnienia, długa poranna kawa. W rzeczywistości te chwile za kierownicą były dla niej jak pierwszy łyk wina, gorące, niespodziewane i uzależniające. Jesteś dzisiaj wyjątkowo spięta, powiedział Paweł, wysiadając, by otworzyć jej drzwi. Nieznaczny dreszcz przeszedł jej po plecach. Spojrzała na jego profil, prosty nos, mocna szczęka, włosy przyprószone światłem popołudniowego słońca. Może po prostu jestem zmęczona, odparła cicho, niemal szeptem. Jego uśmiech był łagodny, a gest otwarcie dłoni niemal pocałunkiem na powitanie. W tym niewinnym geście kryła się obietnica czegoś zakazanego. Wieczorem, kiedy Marek jeszcze pracował do późna, Katarzyna przekręcała klucze w zamku, zastanawiając się, czy powiedzieć prawdę. Albo choćby jej fragment. Zamiast tego ułożyła kolejne słowa w kłamstwo. Miała być kolacja z koleżanką, Marek. Nic ważnego. Kiedy Marek uśmiechnął się zmęczonym wzrokiem, ona poczuła zimny kamień winy w żołądku. Ale wszystko, co mówiła, miało smak miodu i jad, zamknięty w jednym zdaniu. Jeszcze nie wiedzieli, że to dopiero początek. Że każdy kilometr wspólnej jazdy będzie niczym sznur oplatający ich serca coraz mocniej. I że pewnego dnia słowa „kocham cię” zmienią się w ostrze, którym zetnie ich wspólne życie na zawsze. W tej ciszy, przerywanej szumem opon na mokrej ulicy, Katarzyna już poczuła, że stoi na przepaści. I że wystarczy jeszcze jedno spojrzenie Pawła, by zrobić krok za daleko. Nie zapomnę tej chwili, szum kołyszących się świateł ulicy, zapach deszczu zmieszanego z kurzem asfaltu, a potem nagle cisza wyrwana gwałtownym trzaskiem drzwi taksówki. Stałam skulona między Pawełowymi udami, a światło latarki oświetliło nasze policzki, sklejone potem i rozpalone namiętnością. Usłyszałam przede wszystkim oddech Marka, ciężki, pełen niedowierzania. Jego cień wydłużył się na tylnym siedzeniu, a on sam stał nieruchomo, jak gdyby próby zrozumienia tego, co widzi, zablokowały mu serce. Co tu się dzieje? Wyszeptał, a głos mu zadrżał jak gałązka pod wiatrem. Ścisnęłam wargi. Paweł cofnął się, czerwony od zawstydzenia, walcząc z pokusą, by nadal mnie dotykać. W kłamstwie, które aż paliło mi usta, jęknęłam.
Marek, to nie jest to, co myślisz. Ale on nie patrzył na mnie, patrzył na naszą zdradę, rozwijaną od miesięcy w rytmie silnika i słów półprawdy. Złożyłem już pozew rozwodowy, rzucił chłodno, jakby wypowiadał wyrok. W jego głosie zabrzmiała ulga i gniew jednocześnie, a ja poczułam, że ziemia usuwa się spod moich stóp. Zrozumiałam, że każdy falsyfikat, każde niedopowiedzenie w końcu obróciło się przeciwko mnie. Zaczęłam krzyczeć, obrzucać go oszczerstwami, że mnie nie kochał, że nie rozumiał moich potrzeb, że to on sam popychał mnie w ramiona Pawła. Kłamstwa sypały się z ust jak ostra sól na otwartą ranę. Marek zamknął drzwi taksówki z trzaskiem, a ja zostałam z dwoma mężczyznami, jednym, który milczał z wyrzutem, i drugim, który patrzył na mnie z mieszaniną pożądania i winy. Nie wiedziałam jeszcze, że to zdarzenie stanie się początkiem lawiny, która zburzy wszystko: dom, zaufanie, moje własne odbicie w lustrze. I że od tej chwili życie nie będzie już nigdy takie samo. Obudziłam się przytłumiona słońcem wpadającym przez szczelinę rolety, cisza w mieszkaniu była gęsta jak mgła nad Wisłą o świcie. Paweł zniknął, zostawiając puste poduszki i niedopitą kawę na stoliku. Mój puls bębnił w uszach, a ciało wciąż drżało od wspomnienia naszej gorącej nocy. Sięgnęłam po jego telefon nieświadoma, że przekroczę granicę własnej dumy. Ekran rozświetlił się od nowych powiadomień, już tęsknię, kochanie, nie mogę się doczekać wieczora. Julia? Nigdy o niej nie słyszałam. Panika rozlała się po moich żyłach, pożerałam kolejne wiadomości, jakby w czyichś słowach mógł drzemieć klucz do zrozumienia całego oszustwa. On ma też swoją, pomyślałam, gdy ostre światło ekranu oświetliło moje przystojne, lecz zdradliwe odbicie. Wyrzuciłam telefon na kanapę, butelką zimnej wody oblewając piżamę. W ustach poczułam gorzki smak porażki, przekroczyłam ścieżkę, lecz zatraciłam siebie. Kłamstwa gęstniały wokół mnie, jak skrzypiące deski starego mostu. Chciałam uciec, ale zamiast tego chwyciłam torebkę i wybiegłam na ulicę. Deszcz z poprzednich dni zostawił kałuże, w których odbijała się cała moja mentalna ruin. Przebiegłam obok kiosku, wpadłam do tramwaju, serce waliło, kiedy zadzwonił nieznajomy numer. Mecenas Sobczak dla pani Katarzyny Malinowskiej, usłyszałam surowy głos. Pozew rozwodowy został doręczony. Spotkanie w kancelarii, jutro o 10:00. Ogarnął mnie wir sprzecznych myśli, wina, ulga, gniew i fascynacja. Bo w głębi duszy wiedziałam, że to dopiero początek. Pod stopami trzaskały koła tramwaju, a ja zdążyłam pomyśleć tylko jedno, teraz powalczę i to na moich własnych warunkach. Ranek przywitał mnie chłodem szarych chmur, które zwisały nad dachami mojego mieszkania jak ciężkie zasłony tajemnicy. Serce Katarzyny biło w rytmie drżących liści na wietrze, wiedziała, że dziś postawi kolejny kamień w murze swojego fałszu. Zadziałała szybko, umówiła się z Pawłem w opuszczonym motelu pod Wrocławiem, daleko od ciekawskich spojrzeń.
Wysłała Marekowi SMS-a o wizycie u stomatologa, dodając lokalizację gabinetu, którego nigdy nie było. Każde słowo misternie utkane kłamstwo, a jednak tak błyskotliwe, że nawet ona sama zaczynała w nie wierzyć. Jeszcze przed 9:00 przekroczyła próg motelu. Czarny samochód Pawła stał ukryty za rogiem, a w jego oczach migotało niepewne pragnienie. Wzięła głęboki oddech, poczuła na języku gorycz adrenaliny, wiedziała, że balansuje na krawędzi. Gdy weszli do pokoju, zamykając za sobą drzwi, usłyszała stłumiony szmer kroków na korytarzu. Nie był to Paweł. Drgnęła. Za cienką ścianką krył się ktoś jeszcze. Naraz telefon w jej torebce rozbłysnął, zdjęcia Marek w czarnym płaszczu, obserwujący każdy jej ruch. Detektyw, którego ona nie zatrudniała. Podduszona nagłą falą paniki, zaczęła szeptać, to nie tak, Paweł, to nie tak, jak myślisz. Jego twarz spochmurniała, w kącikach ust wyrzeźbił się cień wątpliwości. A wtedy do pokoju wpadła Joanna, jej przyjaciółka z liceum, której nienawidziła za szczerość. Joanna ściskała plik dokumentów, faktury od kancelarii, wezwania na przesłuchanie, dowody nagrań. Myślałaś, że się nie dowiem, Kaśka? Rzuciła z lodowatym uśmiechem. Marek niczego nie przeoczył. W tej sekundzie wszystkie figury na szachownicy kłamstw ułożyły się inaczej. Katarzyna poczuła, jak grunt usuwa się spod jej stóp, a zamiast przemyślanego planu została tylko naga prawda i złość, która kipiała w jej żyłach. To nie twoja gra, Joanna syknęła, ale słowa zabrzmiały puste. Za ścianą usłyszała kroki detektywa i głos Pawła, musimy wyjść, teraz. Zanim jednak zdążyli zareagować, drzwi pokoju zatrzasnęły się z trzaskiem. Cienie zatańczyły na ścianach, a ja stanęłam w sercu beznadziei, miały się dopiero zacząć prawdziwe ruchy. I wiedziałam, że następne posunięcie nie będzie należeć do mnie. Ciąg dalszy nastąpi. Korytarz motelu drżał od echa naszych serc, kroki detektywa i cichy śmiech Joanny mieszały się z zapachem wilgotnej tapety. Drzwi pokoju były zaryglowane, a my staliśmy na środku, otoczeni dowodami, które krzyczały o mojej winie, pendrive pełen SMS-ów, nagrania rozmów, fotografie potajemnych spotkań. Pani Katarzyno, proszę się nie ruszać, oznajmił detektyw, trzymając klucz w wyciągniętej dłoni. Moje serce kołatało jak skrzydła motyla, a w gardle zebrał się krzyk. Przez mgłę strachu ujrzałam, jak Paweł szarpie się z dylematem, miłość czy lojalność. W tej sekundzie wzięłam głęboki oddech i udawałam omdlenie, znikałam w granatowej otchłani nieświadomości. Przez moment zapanowała głucha cisza. Detektyw pochylał się nade mną, Joanna zbliżyła twarz, by skontrolować puls. Paweł w końcu wyciągnął rękę po klucz, w jego oczach błysnęło współczucie pomieszane z desperacją. Ujęłam ten moment jak złodziejka, z całych sił odrzuciłam ramię detektywa, a zanim wyciągnęłam klucz z jego ręki. Drzwi ustąpiły z trzaskiem.
W jednej chwili Paweł uchwycił mnie za rękę i wciągnął na korytarz. Joanna pisnęła, detektyw ruszył za nami, ale za oknem rozległ się huk burzy, ulewny deszcz zmiótł ich kroki, a my wyskoczyliśmy przez niedomknięte okno, obijając kolana o wilgotną ramę. Nocne powietrze wdarło się gwałtownie do płuc, krople uderzały o policzki, a ja czułam, jak szum wody miesza się z rytmem mojego serca. Paweł przyciągnął mnie do siebie, splecione dłonie smakowały adrenaliny i obietnicy ucieczki. Biegliśmy po mokrym bruku, a ja powtarzałam w myślach, to wolność czy przecież nowa pułapka. Gdy w końcu zatrzymaliśmy się pod latarnią skąpaną w żółtym świetle, moje oczy natrafiły na ekran telefonu, migotała nowa wiadomość, pamiętasz o długach. Spotkanie jutro o 17:00, inaczej. Serce zamarło mi w piersi. Uciekliśmy od detektywa i Joanny, ale cienie przeszłości goniły nas krokiem pewnym jak wyrok. Paweł spojrzał na mnie z mieszanką lęku i determinacji. Pocałowałam go gwałtownie, kłamstwo i namiętność splotły się w jednym oddechu. W tej chwili zrozumiałam, że prawdziwa gra dopiero się zaczyna. Ciąg dalszy nastąpi. Mgła ścieliła się po brukowanym placu jak miękki welon, a krople deszczu skroplone w świetle latarni tańczyły niczym dusze, które nigdy nie zaznały spokoju. Katarzyna i Paweł kryli się w cieniu kamienicy, a ich oddechy mieszały się z echem odległych samochodów. Puls Katarzyny przyspieszył, gdy przypomniała sobie wiadomość, spotkanie jutro o 17:00, inaczej. Kto to pisał? Wyszeptał Paweł, przyciągając ją do siebie, jakby próbował ochronić przed cieniami, których nie widział. Katarzyna przełknęła gorycz lęku, wiedziała, że mówi kolejne kłamstwo, ale musiała zyskać czas. Ktoś z ich strony. Joanna, detektyw wymamrotała, chociaż w jej głosie pobrzmiewała nuta triumfu. Wiedzą, gdzie nas znaleźć. Musimy działać. Paweł przygryzł wargę. Mimo adrenaliny, którą wciąż czuł w żyłach, w jego oczach pojawił się niepokój. Gdzie pójdziemy? Do mnie nie możemy wrócić, mój adres już jest spalony. Katarzyna spojrzała na starych kamieniczników, ich okna, w których migotały zziębnięte kąty mieszkań, przypominały jej pokoje, w których kryła swoje prawdziwe ja. Nagle westchnęła. Mój stryj, wyszeptała cicho. Mieszka na przedmieściach, w zabytkowej willi. Nikt tam nie zagląda od lat. To nasz azyl. Nieustannie towarzyszył jej chłód kłamstwa, ale teraz zwieść miała go zamiast kogoś obcego zwykłe słowa rodzinnej przeszłości. A Paweł, choć nieufny, skinął głową i uchwycił jej dłoń. Biegli bocznymi uliczkami, omijając główne arterie miasta. Deszcz rozmywał ślady ich butów, a światła samochodów zdawały się prześlizgiwać koło nich, jak cień minionego życia, które dopiero co zostawili za sobą. Kiedy w końcu dotarli do zapomnianej bramy willi, Katarzyna drżącymi palcami odblokowała stary zamek. Drzwi jęknęły, odsłaniając mroczne wnętrze, zaduch stechlizny, kurz w promieniach księżyca i zapomniane meble o wyrzeźbionych nogach jak kły.
Tu możemy odetchnąć, choć na chwilę szepnęła, przestępując próg. Paweł wciągnął powietrze, unosząc głowę do sufitu, jakby wypatrywał zagrożenia w pajęczynach. Usiadł na podłodze, przywiódł ją blisko siebie i objął ramieniem. Potrzebujemy planu, powiedział cicho. Jutro o 17:00 ktoś cię szantażuje. Co nalega? Katarzyna zamknęła oczy i wybuchła nagle śmiechem, był on pęknięty, pełen nerwowego napięcia. Długi. Duże długi, wyszeptała, a każde słowo oblało ich lodowatą falą, które zaciągnęłam, żyjąc ponad stan. Bankructwo, komornik, życie mnie goni. Paweł uniósł brwi, zaskoczony, nigdy wcześniej nie skarżyła się na pieniądze. Długi? Powtórzył, a w jego głosie przebrzmiała nutka niedowierzania. Katarzyna spojrzała na podłogę, na popękane deski, które pamiętały kroki jej stryja. Zaczęło się od pożyczki, dla mamy, która zachorowała. Potem kolejne. Aż ktoś postanowił to wykorzystać. Chce ode mnie wyciągnąć wszystko, co mam, w tym ciebie. Jej słowa wypełniły przestrzeń wilgocią i melancholią. Paweł przycisnął ją mocniej, jakby w jego ramionach mogła znaleźć ratunek. W porządku, powiedział po chwili milczenia. Wymyślimy coś. W tej chwili z głośnika jej telefonu dobiegło ciche pukanie, wiadomość głosowa. Ręka Katarzyny zadrżała, gdy ją odtwarzała, głos, nienaturalnie spokojny, nakazywał stawić się jutro przed południem w ratuszu wrocławskim. To nie jest sprawa długów, powiedziała, skinąwszy głową w stronę ciemnej sali. Coś znacznie większego. Paweł przez chwilę milczał, a potem objął ją jeszcze mocniej. Cokolwiek to jest, razem to przetrwamy, obiecał. A za oknem mgła unosiła się coraz wyżej, jak gdyby sama noc pragnęła pochłonąć ich sekret. Słońce ledwie ślizgało się po szczytach gotyckich wież ratusza, gdy stanęliśmy u jego wejścia, ja skulona w cieniu wielkiego portalu, Paweł obok, o ręce napiętej jak struna. Kamienne schody skrzypiały pod naszymi stopami, a echo naszych kroków rozchodziło się po pustych korytarzach niczym echo zaginionych obietnic. Nie odwracaj się, wyszeptał Paweł, czując mój niepokój. Kropka. Ale moje oczy już szukały kogoś znajomego. I wtedy zobaczyłam go, Marek, mój mąż. Stał w długim płaszczu, twarz miał skrytą cieniem kapelusza, a w dłoni trzymał plik dokumentów. Zanim zdążyłam złapać oddech, Marek skinął głową i wszedł do środka, mijając nas z zimną uprzejmością. Nie zwrócił na mnie nawet spojrzenia, lecz w jego ruchach kryła się groźba. Paweł zaciągnął mnie za ramię, jakby chciał poprowadzić w bezpieczniejsze miejsce, lecz ja cofnęłam się, wciągając powietrze. W sali obrad kłębił się gwar urzędników i petentów, każdy z własnym dramatem w oczach.
Gdy usiedliśmy naprzeciw koła rachmistrza, głos prokuratora zabrzmiał sucho: Pani Katarzyno Malinowska, postawiono pani zarzuty malwersacji dokumentów publicznych. Serce zamarło mi w piersi. Słowa malwersacja i fałszowanie pobrzmiewały jak wyrok. Spojrzałam na Pawła, jego twarz zbielała, choć próbował zachować spokój. I wtedy zobaczyłam, jak Marek wstaje i podchodzi do mnie z tymi swoimi papierami. Te dokumenty, jego głos zabrzmiał miękko, ale w oku zatańczył ogień. To ja złożyłem zawiadomienie. Cała sala nagle ucichła. Zrozumiałam, że nikt tutaj nie jest tym, za kogo się podaje. Marek nie jest już tylko zdradzonym mężem, stał się sędzią mojego losu. A Paweł? Jego dłoń zacisnęła się wokół mojej, jakby obiecywał mi ratunek lub potępienie. Kiedy prokurator kazał zamknąć drzwi sali i rozpoczynać przewód sądowy, poczułam, że zapadła między nami przepaść, której żadne kłamstwo już nie zasypie. Na korytarzu ratusza echo odległych kroków mieszało się z wilgocią z ciernistych spojrzeń urzędników. Katarzyna, skulona w cieniu marmurowej kolumny, poczuła, jak każdy oddech staje się ostrzem przecięcia między prawdą a kłamstwem. Jej myśli szumiały niczym wichura nad Wisłą, gniew, rozpacz i rozpaczliwa nadzieja, że jeszcze wszystko da się odwrócić. Kaśka, musimy iść, wyszeptał Paweł, prowadząc ją w stronę bocznego wyjścia. Odepchnęła go gwałtownie, jak szczerząc kły, nie chcę uciekać. Muszę patrzeć, jak on mnie zniszczy. W jej oczach płonął ogień histerii sterwa, której nikt nie odważył się powstrzymać. Wybiegła na schody, krzycząc bezgłośnie, aż mury ratusza zadrżały od echa jej bólu. Paweł ruszył za nią, lecz zrozumiał, że tym razem nie da się jej ujarzmić. Nagle huknięcie, nie wiadomo skąd, i ciężka furta bocznego wejścia zatrzasnęła się z impetem. Katarzyna zatrzymała się, serce biło jak dziki bęben. Z ciemności wyłonił się Marek, niosąc w ręku teczkę pełną dokumentów. Jego sylwetka wyglądała jak zimny posąg, a głos metaliczny i wyrokowy, myślałaś, że mnie oszukasz. W jednej chwili zadrżała ziemia pod stopami. Paweł stanął przed nią, próbując ją osłonić, zostaw ją. To moja żona. Ale Marek się nie cofuł. Jego oczy błyszczały triumfem. Wtedy Katarzyna rzuciła się między mężczyzn, drwiąc i wypluwając słowa jak uraz do świata, zniszczyłeś mnie. Ale ja cię zniszczę. Z nieoczekiwaną zwinnością wyrwała się z objęć Pawła i wbiegła w wilgotne zaułki Wrocławia. Deszcz, który wcześniej ustał, teraz padał ulewnie, jakby samo niebo chciało zmyć jej grzechy.
Kałuże rozbryzgiwały się przy jej kolanach, a w uszach dudnił jej gniew. Stała pośrodku brukowanej ulicy, całkowicie przemoczona, serce przesiąknięte niepokojem i dziką ufnością w to, że to jeszcze nie koniec. W tej chwili usłyszała za sobą kroki lekkie, zdecydowane i rękę Paweł przyłożyła do jej ramienia. Zrobimy to po mojemu, mruknął, a w jego głosie pobrzmiewała zarówno troska, jak i złość. Katarzyna spojrzała w jego stalowe oczy. Wiedziała, że znów daje się złapać w jego sieć między zdradą a namiętnością, między miłością a zemstą. I choć wiedziała, że płonie od środka, pozwoliła mu poprowadzić się w mrok, gdzie każda kropla deszczu obiecywała nowe kłamstwo. Mgła nad Odrą spowijała mury starych kamienic, gdy ruszyliśmy w stronę opustoszałego dworca kolejowego. Katarzyna poczuła każde bicie serca niczym ciosy młota rozedrgane, dzikie, niespokojne. Paweł prowadził ją pewnie za rękę, ale w głębi jej duszy szalał huragan niepokoju. Musimy dostać się do Krakowa, szepnął cicho, gdy osunęli się na dawno nieużywaną peronową ławkę. Jego oddech parował w chłodnym powietrzu, a w oczach tliła się determinacja. Tam nikt nas nie znajdzie. Nikt nie będzie pytał o rozwód czy malwersację. Katarzyna uśmiechnęła się gorzko. Wiedziała, że w tej ucieczce nie chodzi o wolność, ale o kolejną zdradę, tę ostateczną, która miałaby wykreślić z życia Marka i dotychczasowy bieg zdarzeń. W uszach dudnił jej głos detektywa: nie ruszysz się z tej Polski, póki nie wyjaśnisz wszystkiego. Kropka. A co z długami? Spytała, głos drżał, jakby sama trudziła się z prawdą. Kto nam da bilet i ukrycie? Paweł położył jej dłoń na twarzy i wpatrzył się w nią uważnie. Kropka. Zrobiłem przelew na twoje konto, wyjaśnił, a jego słowa brzmiały niczym ofiara złożona w imię miłości. Bilety, zakwaterowanie. Ale musisz mi zaufać. Katarzyna zamknęła oczy. Przez chwilę poczuła, jak falujące wody rzeki wlewają się w jej żyły łzy adrenaliny, strachu i erotycznej ekscytacji, które paliły jej nerwy. Wspomnienie ich płomiennego seksu w taksówce przebłysło przed jej oczyma, jego dłonie, które rozbierały ją dotykiem, jej jęki, które mieszały się z szumem deszczu i stukotem dmuchaw. Dobrze, wyszeptała w końcu, a jej słowa były wyrokiem i obietnicą zarazem. Ale musimy działać szybko. Marek zawiadomił policję, a Joanna, nie mam złudzeń, ona nie odpuści. Paweł pochylił się i pocałował ją lekko w czoło. Kropka. Mamy jeszcze jedną kartę, powiedział z niskim uśmiechem. Twój stryj zaszył nas tutaj nie bez powodu. On ma kontakty. Załatwi nam dokumenty na fałszywe nazwiska. Katarzyna otworzyła oczy, w których zajaśniał cień nadziei i niepokoju. Zasłona mgły zdawała się podnosić, odsłaniając nową scenę peron, dawno zapomniany pociąg, który miał zawieść ich ku nowemu życiu.
I choć wiedziała, że staje się zakładniczką własnych decyzji, pozwoliła, by Paweł poprowadził ją ku wagonowi, ku granicy między wolnością a kolejnym kłamstwem. Pociąg syknął jak wielki, zmęczony smok, gdy wjeżdżaliśmy na peron wrocławskiego dworca. Wilgotne powietrze nocy mieszało się z zapachem starego dębowego drewna siedzeń i papierosów. Katarzyna, skulona przy oknie, słuchała, jak szyny brzęczą pod nimi niczym żałosny lament. Paweł położył dłoń na jej kolanie, drżała, lecz nie cofnęła ręki. Za chwilę będziemy w Krakowie, wyszeptał, a jego głos zabrzmiał jak obietnica. Wszystko zacznie się od nowa. Katarzyna zamknęła oczy i poczuła w ustach smak taniego likieru, który kupił dla niej w automacie. Między nimi unosił się cień ich ostatniego spotkania w taksówce, gorący oddech, wilgotny od seksu i deszczu. Wzrok Paweła przywołał wspomnienia, jego dłonie, które rozsuwały materiał jej sukienki, jęki tłumione zapachem winylu siedzeń. Chcę wierzyć, że to już koniec cierpień, mruknęła, niemal do siebie. Kropka. Będę przy tobie, obiecał on, ale w jego oczach migotał cień wątpliwości. Kiedy pociąg nabrał prędkości, dłoń Katarzyny powoli cofnęła się. Uświadomiła sobie, że z każdym kilometrem uciekała też od siebie samej. Przemierzając ulicę Kanoniczą, Katarzyna nagle poczuła na ramieniu dotyk, to było zimne jak stal. Odwróciła się gwałtownie, przed nią stała Joanna, zdeterminowana, z wyrazem satysfakcji na ustach. Myślałaś, że tak łatwo znikniesz? Szepnęła z jadem. Detektyw mnie uczył, jak cię znaleźć. Próbowała krzyczeć, ale słowa utknęły w gardle. Z ciemnego zaułka wyskoczył detektyw, trzymając kciukiem w górze dowód przekazania sprawy policji. Światło latarki oświetliło jej twarz, rozmazany makijaż, przerażenie i wściekłość. W tej sekundzie wybuchła panika, Katarzyna odrzuciła strach i runęła biegiem ku tłumowi turystów. Zakręciła za róg, a kroki Joanny i detektywa ucichły, jakby zostali wciągnięci w mur starej kamienicy. Gdy już myślała, że jest poza niebezpieczeństwem, pod nogą zahaczył ją wystający bruk, upadła z siłą, która zabolała ją w całym ciele. Kiedy wyprostowała kark, zobaczyła sylwetkę Paweła, przybiegł za nią, a w oczach miał triumf i coś, co wyglądało jak żal. Musimy iść dalej, mruknął, podając jej ramię. W taksówce, która miała zabrać ich na granicę, Katarzyna szukała spojrzenia Paweła. Jego sylwetka odbijała się w lusterku od tylnego siedzenia, a twarz była niewzruszona. Wymieniła z nim kilka zdań, mieli jeszcze raz przedyskutować dalszą drogę, ale on milczał, patrząc przed siebie. Co jest? Zapytała ostro. Kropka. Dostałem ofertę, odpowiedział beznamiętnie. Marek proponuje ci darowanie sprawy, jeśli ja się wycofam. W jej głosie zawrzała histeria, co? Ty chcesz zostawić mnie na pastwę losu? Taksówkarz zerknął w lusterko, usłyszała bicie własnego serca, które wydawało się teraz obce. Paweł sięgnął po telefon i pokazał wiadomość, transakcja zawarta.
Twoja wolność za jego lojalność. Katarzyna poczuła, jak staje się bezbronna. W jednej chwili zrozumiała, że w tej grze nigdy nie było miłości, tylko zimny rachunek. Wyciągnęła rękę i uderzyła go w twarz, jesteś świnią. Taksówka zajechała na stację benzynową, Paweł wysiadł bez słowa. Katarzyna została sama z dokumentami i pustką pod powiekami. Kiedy dotarła na umówione spotkanie w kancelarii adwokackiej, dokumenty rozwodowe leżały już na stole, podpisane przez Marka i gotowe do złożenia w sądzie. Katarzyna stała nad nimi jak cień własnego losu, drżąc z wyczerpania i wściekłości. Czy naprawdę nie żałujesz? Zapytał ją adwokat, podając pióro. Kropka. Nie odpowiedziała cicho, ocierając łzę, której już nawet nie czuła. Chcę wolności. Kreska jej podpisu połączyła się z czarnym tuszem Marka. Moment, w którym oddawała mu ten akt, był jak wydanie wyroku sobie samej. Opuściła kancelarię z teczką, w której nie było nic prócz zimnego papieru i żalu. Gdy przechodziła obok witryny kwiaciarni, ujrzała bukiet białych róż, symbol niewinności, której nigdy nie odzyska. Przystanęła na chwilę, po czym ruszyła dalej, zostawiając za sobą drzwi, w których odbijało się jej zmęczone odbicie. Kilka miesięcy później Katarzyna stała na peronie w Buenos Aires, patrząc na odjeżdżający pociąg. Miała na sobie płaszcz Anny Nowak, w dłoni walizkę i trudne do opisania uczucie pustki. Daleko za nią zostały Polska, Marek, Paweł i wszystkie kłamstwa utkane w rytm silnika. W kieszeni nowego płaszcza znalazła wyblakłe zdjęcie, ona w mokrej sukience, przyciśnięta do Paweła i ich ostatnia noc w taksówce. Uśmiechnęła się z goryczą, wolna, ale straciłam wszystko, co miało znaczenie. W podmuchu wiatru usłyszała echo swoich kroków i wiedziała, że nie ma już do kogo wrócić. Między ulicami miasta i lampionami nocy zaczęła iść przed siebie, każdy krok odbijając się echem zdrady i wytrwałości. Nie było już ciąg dalszy, był tylko nowy początek.